Sponsorem filmu jest firma Optimal, dostawca urządzeń fiskalnych.
Na skwerach, pod kościołami, w domach kultury, na aukcjach internetowych wszędzie zbierano pieniądze dla chorych dzieci. Co roku w każdej miejscowości naszego kraju gra wyjątkowa Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Niezbyt ładna pogoda w tym dniu nie odstraszyła wolontariuszy zbierających gotówkę w gminie Zebrzydowice, którzy, jak się później okazało, zebrali ponad 18 tysięcy złotych. Na deskach Gminnego Ośrodka Kultury, w którym odbywał się finał, wystąpili bardzo młodzi ludzie, oklaskiwani przez licznie zebrane grono osób, które włączyło się w tegoroczną zbiórkę. Jak mówi szef sztabu, każdy finał jest szczególny, posiada wyjątkową atmosferę i jest po prostu inny.
Udało się, bo każdy rok jest zbieranych więcej pieniążków. W tym roku znowu mamy rekord.
Jest powyżej ilu?
Powyżej 16 tysięcy.
No to jest pięknie.
Myślę, że każdy rok jest inny i każdy rok przynosi nowe doświadczenia, nowe jakieś no, spontaniczne takie występy młodzieży. No, ja myślę, że takim ciekawym też jest w przeciągu tych 19 lat mamy już na pierwszej orkiestrze występował Grzesiu, a na drugi, na 19 już Julka, także Grzesiu został tatusiem, już córka została wolontariuszką w tym roku. Warto grać dla dzieciaków i uważam, że każdy rok, w tym roku gramy dla urologii i nefrologii, także myślę, że każdy rok przynosi dodatkowe pieniążki dla szpitali.
Dzięki.
You're a good soldier, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you forget.
Wszystko odmieni, starczy odrobina nadziei, pozytywne myślenie, a wszystko odmieni, starczy odrobina nadziei.